No hej, dzisiaj już chodzę do Was z moim składem. Jak wiecie, w ostatnim odcinku no, działo się to pewne. No i doszłam do wniosku, że nie mogę sprzedać tej ikony, po prostu no muszę zagrać nim jakieś mecze, no i muszą się one pojawić na odcinku, więc dlatego dzisiaj zrobimy oficjalny debiut Gerrarda. Co prawda zagrałam nim już spotkanie, ale to już za chwilę Wam wszystko powiem, no ale wiecie, na odcinku i tak dalej, to zupełnie inna sprawa. Dopiero jak nim zagrałam dzisiaj, to nie wiem, może jutro go sprzedam, no bo jednak tyle pieniędzy mrozić w jednej karcie, która no wiadomo, jest super, ale na pewno można za to kupić kilka innych świetnych kart, więc właśnie myślę, że tak zrobimy, ale dobra, nie przedłużam, już Wam pokazuję, jak prezentuje się mój skład. A więc moi drodzy, jak już widzicie, mam jednego wypożyczonego zawodnika i tutaj też nie ma najwięcej zgrania, ale z tych kart, które potrafiałam i tak dalej, to po prostu sobie porobiłam różne właśnie inwestycje, to zaraz zobaczycie. No a też jeszcze nie posprzedawałam wszystkiego, co mogła sprzedać, dlatego ten skład no na razie wygląda jak wygląda, ale myślę, że już w kolejnym materiale to będzie petarda po prostu, także uwaga, uwaga. Tak właśnie prezentuje się mój skład. I w tym składzie jest tylko dwóch zawodników, których właśnie kupiłam za karty z paczek. I jest to Gomez, którego kupiłam za 27 750 i Lucas Moura kupiony za 21 tysięcy, więc łącznie tutaj właśnie niespełna 50 tysięcy było wydane na te karty. Jak widzieliście w ostatnim materiale, też trafiłam Viniciusa, no Gerrarda tego Wam nie muszę już mówić, Rodrigo właśnie to samo, więc tak aktualnie prezentuje się mój skład, ale myślę, że naprawdę to jest mocne, ponieważ no dopiero tak naprawdę większość graczy ma dostęp z EA Access, tak, więc dopiero zaczyna budować swoje składy i tak dalej, a ja już mam naprawdę, naprawdę wybitny skład, więc właśnie nim sobie dzisiaj zagramy i już Wam mówię, jeśli chodzi o te pierwsze początkowe 5 spotkań, właśnie w Division Rivals, pierwszy mecz wygrałam, dwa kolejne przegrałam, teraz pewnie gdzieś tutaj widzicie na swoich ekranach wyniki, jeden przegrałam mecz z Matem HD Gamer, nie wiem, pewnie większość z Was kojarzy, co to jest, ojej, co to jest za osoba, za youtuber. No i potem już się zdenerwowałam, więc dwa kolejne po prostu zrage quitowałam, więc wyszło na to, że mieliśmy bilans 1-4, dostałam 29 tysięcy monet i dodatkowo jesteśmy aktualnie w szóstej dywizji, więc tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o skład, jakim grałam, właśnie wtedy to był no, słabszy skład, bo wtedy jeszcze nie miałam Joe Gomeza i Lucasa Moury. Także tak, no to myślę, że co, chyba najwyższa pora, żeby zrobić oficjalny debiut właśnie teraz Gerrardowi. No i zobaczymy, czy strzeli jakąś bramkę, mam nadzieję, że tak. Myślę, że formacja 4-4-2 będzie najlepsza póki co, bo jednak powiem Wam, że najlepsze, co do tej pory zauważyłam, to są te dośrodkowania właśnie z R1, bo one są takie silne, jakby fajnie, fajnie podcięte, więc za chwilę zresztą gdzieś tutaj może na ekranie zobaczycie właśnie jaką najładniejszą bramkę strzelam po takim dośrodkowaniu i właśnie w coś takiego będziemy celować. Jak widzicie, Holland tutaj jest na napastniku, więc Myślę, że główki na niego będą jak najbardziej ok. Także lecimy z pierwszym oficjalnym spotkaniem online na odcinku. No i za chwilę się widzimy. Swoją drogą, jak widzicie, nie dawałam jeszcze żadnych styli gry tutaj tym zawodnikom, bo jakby teraz co chwilę mój skład będzie się zmieniał tak naprawdę, więc doszłam do wniosku, że nie ma co, wiecie, a tu na jakiegoś myśliwego wydawać pieniądze, a tu na cień i tak dalej. Dopiero przed pierwszą ligą weekendową myślę, to sobie wszystko ogarniemy i właśnie zrobimy. Tymczasem znalazłam nam pierwszego przeciwnika, chociaż chyba jednak nie do końca. Okej, to szukam dalej, zaraz się widzimy, jak już będzie widoczny skład mojego przeciwnika. I sprawdźmy, co ma mój pierwszy przeciwnik. Okej, tutaj widzę taka hybryda, liga angielska, liga niemiecka, okej. No dobra, w teorii skład nie wygląda najlepiej, no ale <laughs> wiecie, jak to jest. Jeszcze nie do końca mi tutaj dobrze idzie w tej Fifie, czy to w obronie, czy w ataku, powiem wam, no nie jest najlepiej, ale zobaczymy, jak mi właśnie tutaj pójdzie. Okej, mój przeciwnik wziął pauzę, nie wiem, o co chodzi, czy zmiany, czy co. A może jakbyśmy strzelili bramkę, to by rage quit zrobił. No to cyk. Podanie do Rodrigo, Rodrigo i dośrodkowanie z R1. Łup! Ajajaj, to mogło się tak ładnie skończyć. Ale dobra, widzę, przeciwnik też, no faktycznie, myślę, że też jest w tej szóstej dywizji, bo słyszałam w ogóle, że różnie tych przeciwników dobiera, że tak naprawdę na przykład jak ktoś gra w piątej, to mu dobiera z trzeciej i tak dalej, dlatego nie wiem, o co chodzi, ale tutaj widzę, przeciwnik chyba jest na moim poziomie, bo też nie gra najlepiej. Dobra, tutaj takie wysokie podanie i znowu spróbujemy tą wrzutką. A co, albo nie, żartowałam. Ic. Tutaj zmiana, trzeba, wiecie, trochę zmieniać. Ale powiem wam, że jeszcze tych strzałów z dystansu nie wyczułam. Możecie mi w sumie powiedzieć, jak tam według was te strzały... Nie, tam faul był. Ja bym gwizdała. Swoją drogą możecie mi dać znać, czy właśnie graliście już coś na Early Access. A może na PC gracie? Wiem, że jak na PC się gra, to wtedy... Dobrze, Kimpembe. Ej, Kimpembe naprawdę jest dobry. Zagrałam nim już trochę spotkań i powiem wam, że Kimpembe jest świetny według mnie. Myślę, że jego cena zdecydowanie pójdzie do góry, bo naprawdę jest kozacki według mnie. Chociaż wiecie, to się raczej prosów pytajcie, <laughs> kto jest dobry, a kto nie, a nie. Dobra, dośrodkowanie 0-1. Kurczę, ale naprawdę te dośrodkowania są takie mocne. Co jest grane? Okej. <clears throat> Ale powiem wam, fajnie grać z kimś na naszym poziomie. W sensie, no na moim poziomie, bo jak grałam wcześniej te mecze kwalifikacyjne, no to tak naprawdę jeszcze tylko youtuberzy, tak, ci wszyscy Game Changers mieli właśnie dostęp.
Für Lisa Brühl. Lisa Brühl, bitte am Eingang vom Block 11 melden. Ihre Frau wartet auf Sie.
No a tam to wszyscy ogarniają, ja <laughs> tylko taka grażynka jestem, więc no.
Lisa Brühl, vielen Dank.
Okej, dobra, fajne podanie i teraz prostopadłe tam i po krótkim. Kurczę, no ten, ej, ten Dubrawka jest naprawdę kozacki. Chyba trzeba zmienić bramkarza. Okej, Lucas Moura. Kto go tam tak goni? Jakiś size? O, i patrzcie, wrzuta będzie teraz. 0-1. Hyc.
Naprawdę, oj wam, <laughs> jak nie wiecie co robić i wam nie idzie najlepiej w meczu, wrzucajcie z R1. To jest niesamowite według mnie. To są takie właśnie silne wrzutki i naprawdę to jest mocne, jak najbardziej. Myślę, że warto będzie tego używać, no chyba że będzie jakiś pierwszy patch, potem drugi, no i będą wtedy strzelać w kosmos. Okej, czy to będzie Rage Quit? Albo przeciwnik się po prostu zdenerwował, dlatego że oglądałam tą powtórkę i może po prostu pisze mi jakąś wiadomość niemiłą. No dobra, jednak nie będzie Rage Quitu, a szkoda. Ciekawe, bo chyba zmiany też nie było. Może pad poleciał mojemu przeciwnikowi? Albo wpisywał w tego, w YouTube'a, jak zrobić mocną wrzutkę. Bo zauważył, że jest OP, to też jest możliwe. A tymczasem Słoweńcy. Hits. O, to nieźli Słoweńcy. Okej, okej. Kurczę, nie mogę się tak śpieszyć bardzo. Jednak wiecie, troszkę jest różnica, jak się grało właśnie w FIFA 20 już pod koniec tymi wszystkimi tocami, toty, ikonami, szmery. Co prawda teraz też gram ikoną. Właśnie, ja gram Gerrardem. Ojej, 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 ojej. Kimpembe, to jest klasowy zawodnik. Dele Alli przy piłce, podanie prostopadłe do Lukasa. Lukas przy piłce i co? Mocne dośrodkowanie? Cyk. Ajajaj, tutaj wybił w ostatniej chwili. Okej, okej. I tam podanie teraz prostopadła do Rodrigo. Rodrigo, podanie do tyłu, na pustą bramkę. Jeju, <laughs> myślałam, że już tego nie trafi. Na szczęście Haaland udało się. Okej, i ta cieszynka. O nie, najgorzej. Pierwszy raz w sumie ją widzę właśnie w grze już. Ej, nie kliknęłam pomiń, a mi pominęło. Ja chciałam obejrzeć tą powtórkę, ten strzał. Ale faktycznie animacja jest skrócona, jeśli chodzi o właśnie powtórki, o cieszynki i tak dalej. Dobra, teraz już Gerrardem może zrobimy. Cyk tutaj, okej, i podamy. O, <laughs> okej, okej, <laughs> nieważne. Myślę, że jednak nie warto grać tak na jedną kartę, wiecie? Myślę, że to nie jest najlepsza opcja. Okej, tam trzeba kryć go. A, wiedział. Ej! Ej! To wszystko przez tego Gerrarda. Trzeba go sprzedać jak najszybciej. Dobra, Rodrigo też może być. Nie ma problemu, nie ma problemu, naprawdę. Zatrzymanie, cyk. Cyk. No wycofamy sobie na spokojnie, wygrywamy. Znaczy nie to, że na czas gram czy coś, bo to tylko Division Rivals, tak? Więc zero tryhardu, według mnie faul. Ojej! Ej, czemu nie kończymy? No, już się zestresowałam, <laughs> jejku. Dobra, wygrywamy ten mecz 2-1. No mogło być to wyższe prowadzenie, ale też mogłam zremisować, więc jakby szanse były po obu stronach. Zobaczmy w ogóle na ocenę Gerrarda 7,4. Okej, okej. Myślę, że jak najbardziej w porządku, bez bramek, bez asyst, ale Bez strzałów, ale 20 celnych podań na 23, więc myślę, że fajnie. 17 na 17 udanych driblingów, więc jak najbardziej ok. Zobaczmy jeszcze na statystyki. A w ogóle grałem przeciwko założyciel FUT. Czy każdy klub ma teraz napisane, przeciwko któremu gracie założyciel FUT? Bo zauważyłam, że jak grałam nawet tak samo właśnie podczas tych spotkań początkowych, to że też każdy klub, z którym miałam, miał założyciel FUT, więc nie wiem, czy to po prostu jakiś jest bug, czy po prostu nagle każdy od samego początku właśnie Ultimate Team gra. Statystyki takie, 9 strzałów do 4, posiadanie też wyższe, więc fajnie, że udało się wygrać ten mecz. No i zagrajmy sobie jeszcze jeden. No i tu <laughs> już mocniejszy skład i nazwa składu Joga Bonita, także może być ciekawie. Lacazette, Holland, ale to już nie wypożyczony tego Wijnaldum, Diaby, z tego co widzę, Emre Can, no naprawdę, naprawdę fajna drużyna. No i tu już może być zdecydowanie trudniej niż w poprzednim meczu. Okej, podanie prostopadłe, ale to było idealne do Hollanda i Holland po krótkim słupku i mamy 1-0 w trzeciej minucie. Joga Bonita nam nie jest straszna, moi drodzy. Także <laughs> wygrywamy 1-0. Okej, ale tak naprawdę mój przeciwnik jeszcze nic nie pokazał, więc pewnie zaraz mi strzeli 5 bramek i się skończy, ale <laughs> honorowa już jest. I tam podanie górą. No i elegancko. Dobra, Lucas Moura i wiecie, co to znaczy. Lucas Moura na skrzydle to znaczy tylko jedno. Uuu. Gdzie ten strzał leciał? Dobra. Jazdunia. Hyc. Ajajaj. Coś się zepsuły już te wrzutki. Już chyba jakiś patch był przed chwilą, o którym nie wiem. Ale my się tego nie boimy. Wrzutka. Łup! 2-0. <clears throat> Uwielbiam te wrzutki. Jakby zero skilla, <laughs> tylko wrzutki. Ale jak działają, to czemu nie? Ej, powiem wam, że mi to się lepiej gra Kimpembe niż tym Joe Gomezem. No i mamy 2-1, więc tak jak mówiłam jeszcze, <laughs> remis jest tutaj bardzo prawdopodobny. GERRARD ocena 8,1. O, czyli w tym meczu najlepszy zawodnik. Okej, jednak ikona to ikona, moi drodzy. Bez bramek, bez asyst, bez strzałów. Udane podania 22 na 24, dryblingi 18 na 20. Okej, no więc myślę, że to już był ostatni mecz Gerrarda właśnie w moim klubie. Dwa mecze zagrane właśnie tutaj teraz Division Rivals, oba wygrane, więc myślę, że to było dobre pożegnanie. Ogólnie, jak wiecie, mój przeciwnik miał więcej strzałów, tylko mniej celnych, więc właśnie dlatego wynik jest jaki jest. Myślę, że godnie pożegnaliśmy Gerrarda, w następnym <laughs> materiale już go nie będzie. Dwa spotkania właśnie im zagrane, dwa wygrane, więc myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej fajnie. Zobaczymy w ogóle, za ile mi się go uda sprzedać, no bo wiadomo, jednak gracze nie mają jeszcze za dużo monet ze względu na to, że właśnie tak naprawdę dopiero początek FIFA, no i skąd mieliby mieć te monety, więc zobaczymy, ile właśnie za niego wezmę, co za niego uda mi się kupić i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, no i cześć!